Witajcie w kolejnym odcinku podcastu dziesięć minut z A I. Dzisiaj zabiorę Was w podróż do świata, który każdy z nas zna, ale niewielu rozumie. Świata, gdzie spędzamy jedną trzecią naszego życia, a mimo to wciąż pozostaje on pełen tajemnic. Tak, mówię o śnie. Każdy z nas wie, jak to jest. Zamykamy oczy, a nagle budzimy się rano, jakby ktoś nacisnął przycisk przewijania do przodu. Ale co dzieje się w tych ośmiu godzinach? Czy nasze mózgi rzeczywiście odpoczywają, czy może rozgrywają się tam procesy równie intensywne jak podczas dnia? Dzisiaj rozwiejemy mity, poznamy fascynujące fakty i odkryjemy, dlaczego sen to znacznie więcej niż tylko czas regeneracji. Zaczniemy od rozwikłania pierwszego mitu, tego, że podczas snu nasze mózgi są nieaktywne. To jak twierdzenie, że podczas remontu domu nic się nie dzieje, bo mieszkańcy wyszli. W rzeczywistości podczas niektórych faz snu nasze mózgi są bardziej aktywne niż w ciągu dnia. Sen składa się z pięciu faz: czuwania, N jeden, N dwa, N trzy i R E M, czyli Rapid Eye Movement. Fazy N jeden do N trzy to sen bez szybkich ruchów gałek ocznych, zwany N R E M. Łącznie około siedemdziesiąt pięć procent snu spędzamy w fazach N R E M, a większość tego czasu w fazie N dwa. Typowa noc składa się z czterech do pięciu cykli snu, każdy trwający około dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu minut. To jak pociąg, który zatrzymuje się na kolejnych stacjach. Najpierw lekki sen N jeden, potem głębszy N dwa, następnie najgłębszy N trzy, z powrotem do N dwa i wreszcie fascynujący świat R E M. Faza N jeden to jak przedsionek do krainy snu. Trwa około jednej do pięciu minut i stanowi tylko pięć procent całego snu. To moment, gdy nasze fale alfa zostają zastąpione przez niskonapięciowe fale teta. Jeśli ktoś was w tym momencie obudzi, prawdopodobnie będziecie twierdzić, że wcale nie spaliście. N dwa to już poważniejsza sprawa. Charakteryzują ją tak zwane wrzeciona snu i kompleksy K, fascynujące wzorce aktywności mózgowej. Wrzeciona snu to krótkie, potężne salwy neuronalnego wystrzeliwania, które naukowcy uważają za kluczowe dla konsolidacji pamięci. Kompleksy K to z kolei najdłuższe i najbardziej charakterystyczne fale mózgowe ze wszystkich. Ta faza stanowi około czterdzieści pięć procent całego snu i to właśnie wtedy zgrzytamy zębami, jeśli mamy taki nawyk. Faza N trzy to prawdziwy mistrz regeneracji, zwana też wolnofalowym snem lub S W S, charakteryzują ją fale delta, najwolniejsze i o najwyższej amplitudzie. To jak wielkie, spokojne fale oceanu w porównaniu z drobnym falowaniem pozostałych faz. W tej fazie najtrudniej nas obudzić, nawet dźwięk powyżej stu decybeli może nie wystarczyć.
Jeśli ktoś nas jednak obudzi, przez kolejne trzydzieści minut do godziny, będziemy w stanie zwanym bezwładnością snu. Mentalna mgła, która sprawia, że czujemy się jak zombie po kilku drinkach za dużo. To właśnie w fazie N trzy nasze ciała naprawiają tkanki, budują kości i mięśnie, wzmacniają system immunologiczny. To też czas, gdy występują lunatykowanie, nocne lęki i moczenie nocne u dzieci. Paradoksalnie, najgłębsza faza snu może powodować najbardziej dramatyczne zaburzenia. Wraz z wiekiem spędzamy coraz mniej czasu w tej regenerującej fazie, a więcej w fazie N dwa. To jak gdyby życie stopniowo odbierało nam dostęp do najlepszego spa na świecie. A potem jest R E M. dwadzieścia pięć procent naszego snu to prawdziwy teatr jednego aktora, naszego mózgu. Paradoks R E M polega na tym, że nasze fale mózgowe przypominają te z czuwania, ale nasze mięśnie szkieletowe są całkowicie sparaliżowane. To jak być więźniem we własnym ciele podczas najbardziej intensywnych przedstawień umysłu. R E M zaczyna się około dziewięćdziesiąt minut po zaśnięciu. Pierwszy cykl trwa zaledwie dziesięć minut, ale ostatni może trwać nawet godzinę. To właśnie wtedy śnimy najintensywniej, przeżywamy koszmary, a nasze ciała doświadczają erekcji czy podniecenia, niezależnie od treści snów. W R E M nasze mózgi zużywają nawet o dwadzieścia procent więcej energii niż podczas czuwania. To jak gdyby podczas gdy ciało odpoczywa, umysł urządza sobie maraton myślowy. Za całą tę złożoną choreografię odpowiada orkiestra struktur mózgowych. Głównym dyrygentem jest podwzgórze, wielkości orzeszka ziemnego, które zawiera suprachiasmatyczne jądro, nasz wewnętrzny zegar biologiczny. Suprachiasmatyczne jądro to tysiące neuronów, które otrzymują informacje o świetle bezpośrednio z oczu. To ono decyduje, kiedy poczujemy senność, a kiedy będziemy czujni. Ludzie z uszkodzonym S C N śpią chaotycznie przez całą dobę, jakby ktoś zepsuł im wewnętrzny zegarek. Pień mózgu kontroluje przejścia między snem a czuwaniem. Produkuje GABA neurotransmitter, który jak łagodny barman podaje nam środek uspokajający na koniec dnia. Wzgórze działa jak stacja przekaźnikowa, podczas większości faz snu pozostając ciche, pozwalając nam odciąć się od zewnętrznego świata. Szyszynka produkuje melatoninę, gdy robi się ciemno. To hormon, który informuje organizm, czas na sen. Współczesne problemy ze snem często wynikają z tego, że nasze szyszynki są zdezorientowane przez sztuczne światło. Próbują produkować melatoninę, ale nasze smartfony krzyczą, jeszcze nie czas. Jedną z najważniejszych substancji regulujących sen jest adenozyna. Wyobraźcie sobie ją jako molekularne śmieci, które gromadzą się w mózgu podczas czuwania.
Im dłużej jesteśmy czujni, tym więcej adenozyny się zbiera, a my czujemy coraz większą senność. Kofeina działa właśnie dlatego, że blokuje receptory adenozyny. To jak podłożenie klocka pod pedał hamulca senności. Dlatego kawa nie dodaje nam energii, po prostu maskuje zmęczenie. Gdy kofeina przestaje działać, całe nagromadzone zmęczenie nas dopada. Ciekawostka. Adenozyna wpływa nie tylko na senność, ale też na nasz zegar biologiczny. Badania pokazują, że kofeina wypita wieczorem może opóźnić nasz rytm melatoniny o około czterdzieści minut, prawie połowę tego, co robi jasne światło. Przechodzimy teraz do jednego z najbardziej fascynujących aspektów snu, snów i koszmarów. Śnimy przez większość nocy, ale najintensywniejsze i najbardziej zapamiętywane sny występują podczas R E M. Dlaczego w ogóle śnimy? Jedna z teorii głosi, że sny to sposób mózgu na walkę z lękiem. Wystawiamy się na różne scenariusze w bezpiecznym środowisku. Koszmary mogłyby być oznaką, że ten proces się nie udał. Emocje były zbyt intensywne i obudziły nas, zamiast pozwolić na przetworzenie strachu. Badania pokazują, że ludzie z częstymi koszmarami mają wyższy poziom ruminacji, skłonności do ciągłego przeżuwania negatywnych myśli. To jak gdyby dzienne zmartwienia przenosiły się do snów, tworząc nocny horror z własnych lęków. Ciekawe jest też to, że w R E M nasze korowe obszary kontrolne są względnie wyłączone. Dlatego w snach akceptujemy najbardziej absurdalne sytuacje. Latamy, rozmawiamy ze zmarłymi, zmieniamy się w zwierzęta. To nie nasza logika jest uszkodzona, po prostu jej strażnicy poszli na przerwę. Sen to nie luksus, to konieczność biologiczna. Jedna noc bez snu powoduje pogorszenie funkcji poznawczych porównywalne z piciem alkoholu do poziomu zero przecinek jeden promila, prawnie już pod wpływem. Przewlekły niedobór snu to zdrowotna katastrofa. Zwiększa ryzyko chorób serca, cukrzycy, otyłości, osłabienia układu immunologicznego. Ludzie śpiący mniej niż siedem godzin na dobę mają trzykrotnie wyższe ryzyko przeziębienia niż ci śpiący osiem godzin lub więcej. Podczas snu głębokiego nasz mózg dosłownie się czyści. System limfatyczny, kanalizacja mózgu działa najintensywniej właśnie podczas fazy N trzy. Usuwane są toksyny, białka, które mogą prowadzić do chorób neurodegeneracyjnych. Sen to też czas konsolidacji pamięci. N R E M pomaga w utrwalaniu pamięci deklaratywnej, faktów i informacji. R E M wspomaga pamięć proceduralną, umiejętności i nawyki. To dlatego powiedzenie prześpię się z tym ma sens naukowy. Sen rzeczywiście pomaga w uczeniu się.
Czas na rozwalenie kilku popularnych mitów. Mit pierwszy. Można się przyzwyczaić do spania pięć godzin dziennie. Prawda jest taka, że organizm może się adaptować do chronicznego niedoboru snu, ale kosztem zdrowia. To jak twierdzenie, że można się przyzwyczaić do niejedzenia. Teoretycznie możliwe, praktycznie destrukcyjne. Mit drugi. Weekendowe zwiększone dawki snu ratują sytuację. Niestety, sen to nie pieniądze w banku. Nie można go gromadzić ani spłacać długów jedną większą wpłatą. Próba odespania w weekendy może nawet pogorszyć rytm okołodobowy. Mit trzeci. Alkohol pomaga zasnąć. Alkohol rzeczywiście może przyspieszyć zaśnięcie przez swoje działanie uspokajające, ale drastycznie pogarsza jakość snu. Redukuje czas R E M, powoduje częste przebudzenia i sprawia, że budzimy się niewyspani mimo spędzenia w łóżku odpowiedniej liczby godzin. Mit czwarty. Leżenie z zamkniętymi oczami to prawie jak spanie. To jak twierdzenie, że stanie w garażu czyni z nas samochód. Proces snu to radykalne zmiany w fizjologii mózgu, których nie zastąpi leżenie ze zmrużonymi oczami i myślenie o różowych słoniach. Mit piąty. Jeśli masz problemy z zasypianiem, zostań w łóżku i próbuj dalej. To jeden z najgorszych mitów. Terapeuci snu zalecają wręcz odwrotnie. Jeśli nie możesz zasnąć w dwadzieścia minut, wstań, idź do innego pokoju i rób coś spokojnego, aż poczujesz senność. Łóżko ma kojarzyć się ze snem, nie z bezsennością. Dlaczego w ogóle śpimy? Z ewolucyjnego punktu widzenia sen wydaje się katastrofą. Przez osiem godzin jesteśmy bezbronni, nieproduktywni i narażeni na ataki drapieżników. Gdyby sen nie był kluczowy dla przetrwania, selekcja naturalna dawno by go wyeliminowała. Jedna z teorii głosi, że sen powstał jako sposób na adaptację do dwóch różnych niszy ekologicznych, dziennej i nocnej. Zamiast być przeciętnie przystosowanym do obu, ewolucja stworzyła mechanizm, który zmusza nas do specjalizacji. Jesteśmy jak dwa różne organizmy w jednym ciele. Ludzie śpią krócej niż inne naczelne, ale nasz sen jest bogatszy w R E M. To może być kluczem do naszej wyjątkowej inteligencji. Gdy nasi przodkowie przestali spać na drzewach i zaczęli budować bezpieczne schronienia na ziemi, jakość snu się poprawiła, co mogło przyczynić się do rozwoju większych mózgów. A teraz suchar. Mój terapeuta powiedział, żebym przestał myśleć o śmierci przed snem. Teraz myślę o niej po śniadaniu i faktycznie znacznie lepiej śpię. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz. To naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Na tym kanale eksperymentuję z różnymi narzędziami A I, aby tworzyć coraz ciekawsze treści. Chciałbyś o czymś posłuchać? Zostaw komentarz. Obiecuję zrobić odcinek, jeśli proponowany temat mnie zaciekawi.
Współcześnie cierpimy na epidemię bezsenności. W różnych badaniach od dziesięciu do trzydziestu trzech procent dorosłych cierpi na przewlekłą bezsenność. To nie przypadek, nasze mózgi ewoluowały przez miliony lat w środowisku bez sztucznego światła, notyfikacji smartfonów i całodobowej dostępności rozrywki. Błękitne światło z ekranów hamuje produkcję melatoniny. To jakby krzyczeć do szyszynki, nie, jeszcze jest dzień, podczas gdy na zewnątrz panuje noc. Nasze wewnętrzne zegary są zdezorientowane jak turyści z jetlagiem, którzy nie mogą się przestawić na nową strefę czasową. Praca zmianowa dodatkowo komplikuje sprawę. Organizmy pracowników nocnych próbują spać, gdy ich biologia krzyczy czas na czuwanie. Długoterminowo prowadzi to do zwiększonego ryzyka depresji, cukrzycy i nowotworów. Nauka o śnie rozwija się w zawrotnym tempie. Nowe technologie pozwalają nam zajrzeć w mózg śpiącego człowieka z niespotykaną wcześniej precyzją. Odkrywamy, że sen to nie jednolity stan, ale złożona mozaika procesów, z których każdy ma swój cel. Przyszłość może przynieść personalizowane terapie snu oparte na genetyce. Niektórzy ludzie mają warianty genów, które sprawiają, że potrzebują mniej snu lub są bardziej wrażliwi na kofeinę. Zrozumienie tych różnic może prowadzić do indywidualnych zaleceń dotyczących higieny snu. Rozwijają się też terapie chronoterapeutyczne, leczenie wykorzystujące manipulacje rytmami okołodobowymi. Już teraz wiemy, że odpowiednie dawkowanie światła i ciemności może pomóc w leczeniu depresji, jetlagu i zaburzeń snu. Skoro już znamy teorię, przejdźmy do praktyki. Pierwszą zasadą dobrej higieny snu jest regularność. Nasze ciało kocha rutynę bardziej niż urzędnik kocha procedury. Kładźcie się i budźcie o tej samej porze, nawet w weekendy. Druga zasada. Sypialnia to świątynia snu. Powinna być chłodna, cicha i ciemna. Idealna temperatura to około osiemnaście do dziewiętnastu stopni Celsjusza. Jeśli potrzebujecie jakiegoś światła, użyjcie czerwonych lampek, nie blokują produkcji melatoniny tak jak światło niebieskie. Trzecia zasada. Unikajcie kofeiny po południu i alkoholu przed snem. Kofeina ma okres półtrwania około sześć godzin, więc kawa wypita o szesnastej wciąż będzie działać o dwudziestej drugiej. Alkohol może pomóc zasnąć, ale zagwarantuje gorszy sen. Sen to jeden z najważniejszych aspektów naszego zdrowia, a jednocześnie jeden z najbardziej zaniedbywanych. Żyjemy w kulturze, która gloryfikuje produktywność i marginalizuje odpoczynek, zapominając, że dobry sen to podstawa, a nie przeszkoda w osiąganiu celów. Nasze mózgi podczas snu nie odpoczywają, pracują, naprawiają, czyszczą, konsolidują pamięci i przygotowują nas na kolejny dzień.
To nie czas stracony, to inwestycja w nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Każda noc to podróż przez pięć faz snu, każda z własnym celem i charakterem. Od lekkiej drzemki N jeden przez regenerujący N trzy, po pełen marzeń R E M, każda faza ma swoje miejsce w wielkiej symfonii snu. Koszmary i sny to nie przypadkowe fajerwerki neuronów, ale znaczące procesy przetwarzania emocji i doświadczeń. Nasz mózg w R E M to jak reżyser, który każdej nocy kręci nowy film, używając materiałów z naszego życia. Mity o śnie nie są niewinne, mogą prowadzić do destrukcyjnych nawyków i problemów zdrowotnych. Zrozumienie, jak naprawdę działa sen, może uratować nie tylko nasze noce, ale i dni. Na koniec pozostaje pytanie, czy po tym wszystkim, co dziś usłyszeliście, potraktujecie swój sen z większą powagą? Czy może dziś wieczorem, kładąc się do łóżka, pomyślicie o tym, jak niesamowita podróż was czeka? Sen to nie strata czasu, to jedna z najważniejszych inwestycji, które możemy poczynić w swoje zdrowie i szczęście. Dobranoc!